Po tygodniach i miesiącach kłamstw, po tygodniach i miesiącach kręcenia i łgania w żywe oczy politykom i mediom, ale przede wszystkim społeczeństwu, kilka godzin temu Jarosław Kaczyński przyznał, Pegasus jest na wyposażeniu polskich służb. Pegasus został zakupiony przez polski rząd za publiczne pieniądze i dziś nie ma już historii i sytuacji, w której można byłoby zaprzeczać, że system Pegasus nie jest w posiadaniu polskich służb. Najpierw kanadyjska organizacja Citizens Lab, potem Amnesty International, a kilka godzin temu Jarosław Kaczyński. Wszyscy oni mówią tym samym głosem. Pegasus jest na wyposażeniu polskich służb i został zakupiony przez polski rząd. W ostatnich tygodniach mieliśmy do czynienia z festiwalem kłamstwa, z festiwalem zaprzeczania temu, że polski rząd zakupił system Pegasus. Co więcej, kilka dni temu minister Woś bardzo głośno mówił, że nic nie wie o żadnym Pegasusie, że nic nie wie o żadnych zakupach, że nic nie wie o tym, żeby polskie służby wykorzystywały lub w ogóle były w posiadaniu takiego oprogramowania. I co? Kilka godzin temu minister Woś został wsypany przez swojego pryncypała Jarosława Kaczyńskiego, który potwierdził, że to wszystko, co mówi pan minister Woś, jest nieprawdą, bo jeden mówi, że nic nie wie o istnieniu takiego oprogramowania, a Jarosław Kaczyński wsypał swojego podwładnego ze swojej koalicji i powiedział, że wręcz przeciwnie, taki system został zakupiony. I to zakupiony ze środków Ministerstwa Sprawiedliwości, Funduszu Sprawiedliwości. W związku z powyższym, z uwagi na fakt, że w 2017 roku minister Woś podpisał umowę, porozumienie z Ernestem Bejdą, ówczesnym szefem Centralnego Biura Antykorupcyjnego, i po tych słowach Jarosława Kaczyńskiego, który potwierdził, że rzeczywiście system Pegasus został zakupiony przez Ministerstwo Sprawiedliwości, czy za pomocą pieniędzy z Ministerstwa Sprawiedliwości, składamy zawiadomienie do prokuratury, zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez wiceministra sprawiedliwości Michała Wosia, przestępstwa na wielką szkodę, czy szkodę wielkich rozmiarów, jeśli chodzi o budżet państwa.
Jarosław Kaczyński potwierdził, system Pegasus co najmniej za 25 milionów złotych został zakupiony z Funduszu Sprawiedliwości, ze środków Funduszu Sprawiedliwości. Przypominamy, że Fundusz Sprawiedliwości został powołany w kilku celach. Po pierwsze, aby pomagać ofiarom przestępstw. Po drugie, aby wspierać między innymi ofiary wypadków drogowych. Po trzecie, po to, aby wspierać wychodzących z zakładów karnych osadzonych po to, aby umożliwić im ponowną integrację ze społeczeństwem. Ani z jednym, ani z drugim, ani z trzecim nie mieliśmy do czynienia w przypadku wydatkowania gigantycznej kwoty 25 milionów złotych na zakup systemu Pegasus. Dzisiaj tę kwestią, tym skandalem musi zająć się prokuratura. Prokuratura musi wyjaśnić sprawę wydatkowania gigantycznych pieniędzy z funduszu celowego, jakim jest Fundusz Sprawiedliwości. Fundusz Sprawiedliwości nie służy prześladowaniu obywateli. Fundusz Sprawiedliwości nie służy podsłuchiwaniu opozycji. Fundusz Sprawiedliwości nie służy inwigilowaniu działaczy społecznych. Fundusz Sprawiedliwości jest po to, aby pomagać ofiarom przestępstw, nie inwigilować obywateli, nie śledzić działaczy opozycji. Dzisiaj minister Woś musi stanąć w prawdzie. Musi stanąć w prawdzie i powiedzieć: tak, kłamałem. Kłamałem, mówiąc mediom, mówiąc opinii publicznej, że nic nie wiem o żadnym Pegasusie. Kilka godzin temu Jarosław Kaczyński wsypał Michała Wosia, mówiąc, że wszystko jest w porządku, że pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości zostały wydatkowane na system Pegasus.
Szanowni Państwo, kilka cytatów. Minister Skurkiewicz: systemu Pegasus nie ma na wyposażeniu polskich służb. Stanisław Żaryn: to fałszywe sugestie. Zbigniew Ziobro: może chodzi o konia, który ma skrzydła i lata. Radosław Fogiel: stara konsola Pegasus z komunii. Michał Woś: nie wiem, co to jest Pegasus. Tymczasem kilka godzin temu Jarosław Kaczyński powiedział jasno: mamy Pegasusa. Ta sytuacja pokazuje, że od wielu tygodni jesteśmy świadkami kłamstw, mataczenia, kręcenia ze strony ludzi, którzy mają dostęp do potężnego i niebezpiecznego narzędzia inwigilacji. Inwigilacji polityków opozycji, ale być może także inwigilacji działaczy, aktywistów, zwykłych obywateli. To jest sprawa na skalę do tej pory niewyobrażalną. To sprawa, którą powinna wyjaśnić prokuratura. Dlatego składamy wniosek do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez wiceministra Michała Wosia, ale zdajemy sobie sprawę z tego, kto dziś w państwie PiS stoi na czele tej prokuratury.
Na czele prokuratury stoi prokurator generalny i jednocześnie minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Ciężko spodziewać się, żeby pan Ziobro był sędzią we własnej sprawie, żeby zajął się poważnie, na serio wyjaśnieniem tego skandalu. Dlatego domagamy się jako Lewica, ale jesteśmy przekonani, że jest to żądanie także wszystkich ugrupowań opozycyjnych, powołania komisji śledczej, która w sposób niezależny, rzetelny i dogłębny wyjaśni sprawę funkcjonowania systemu Pegasus, używania go do inwigilacji opozycji, ale także wydatkowania środków z Funduszu Sprawiedliwości. Polska opinia publiczna zasługuje na informację, czy Fundusz Sprawiedliwości w rękach Prawa i Sprawiedliwości stał się funduszem inwigilacji. Czy pieniądze, które miały służyć pomocy ofiarom przestępstw, tak naprawdę zostały wykorzystane do popełnienia przestępstwa, do inwigilowania osób, które w żaden sposób nie mieszczą się w zakresie działań operacyjnych, nie są oskarżone ani podejrzane o żadne przestępstwo. Ta sprawa nie może zostać zamieciona pod dywan, ani przez Zbigniewa Ziobro, ani przez Jarosława Kaczyńskiego. Ta sprawa musi być dogłębnie wyjaśniona, dlatego apelujemy do wszystkich posłów i posłanek ugrupowań parlamentarnych, zarówno tych po stronie opozycji, jak i po stronie Zjednoczonej Prawicy, bo nie ma powodu nie podejrzewać, że także oni, także posłowie Prawa i Sprawiedliwości byli inwigilowani systemem Pegasus. Poprzyjcie domaganie się i żądanie o komisję śledczą w Sejmie. Ta sprawa musi być dogłębnie wyjaśniona.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Jaka miałaby to być komisja śledcza? Czy ta w wersji Koalicji Obywatelskiej, która mówi, trzeba to sprawdzić działanie tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o Pegasusa, czy też taka komisja śledcza, którą proponuje Paweł Kukiz od 2007 roku?
Sprawa inwigilacji za pomocą systemu Pegasus jest absolutnie nieporównywalna do żadnej innej. I oczywiście my jako Lewica uważamy, że wszystkie sprawy i wątpliwości dotyczące śledzenia, podsłuchiwania, inwigilowania polityków opozycji powinny być wyjaśnione, ale jest jasne, że tej sprawy nie można rozmywać. To stosowanie systemu Pegasus wobec polityków opozycji, wobec prokuratorów, wobec obywateli musi być absolutnie priorytetowe dla komisji śledczej i naprawdę żaden polityk, nawet Paweł Kukiz, który próbuje jakoś to rozmywać, nie powinien wykorzystywać tego do politycznych targów, do sugerowania, że można tę sprawę jakoś rozmyć, rozpłaszczyć i sprawić, że ona nie będzie tak skandaliczna, jak wszystko na to wskazuje, że jest.
Czyli ta jego propozycja nie spotka się z pozytywną odpowiedzią Lewicy.
No oczywiście będziemy o tym dyskutować, ale dzisiaj priorytetem jest wyjaśnienie najbardziej skandalicznej sprawy w historii ostatnich 30 lat, jakim jest podsłuchiwanie bezpośrednie opozycji, działaczy społecznych, niezależnych prokuratorów oraz adwokatów.
Przez obecną władzę. Dzisiaj rozmawianie o tym, co wydarzyło się 15-17 lat temu, być może jest ważne. Oczywiście jest ważne, ale jeszcze ważniejsze jest rozmawianie o tym, co dzieje się w ostatnich latach, bo nie mieliśmy do czynienia w ostatnich latach, dziesiątkach lat, z takim potężnym wykorzystaniem służb specjalnych bezpośrednio przeciwko opozycji.
To jeszcze króciutko, dlaczego Michał Woś akurat, wiceminister sprawiedliwości? Czy podejrzewacie Państwo, że to on podjął decyzję o zakupie tego systemu?
No, szanowny panie redaktorze, ktoś złożył podpis pod umową. Pod tą osobą, która dzisiaj pełni funkcję i wtedy pełniła ważną funkcję publiczną, to jest sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości Michał Woś. Ktoś wziął na siebie odpowiedzialność. Jeśli pan minister Woś nie chciał być wystawiony przez swojego przełożonego Zbigniewa Ziobrę, mógł nie podpisywać tej umowy lub mógł zrezygnować z tego stanowiska. Jeśli się dał złamać, to świadomie dał się złamać i dzisiaj on musi ponieść odpowiedzialność podejmowanych przez siebie decyzji. To on podpisał umowę z CBA na wydatkowanie gigantycznej kwoty 25 milionów złotych i to są pieniądze wydatkowane ze szkodą dla Skarbu Państwa, po pierwsze, a po drugie naruszono dyscyplinę finansów publicznych, czyli wydatkowano środki z funduszu celowego na cel, który nie mieści się w zakresie przedmiotowym tego funduszu. Zatem to Michał Woś dzisiaj musi powiedzieć mediom, opinii publicznej, a przede wszystkim prokuratorowi, że wszystko było w porządku. Ale jak wszystko na to wskazuje, łącznie z wypowiedziami Jarosława Kaczyńskiego, nic nie jest w porządku, jeśli chodzi o wydatkowanie pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości na zakup systemu Pegasus.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.